Rodzina karabinów wyborowych siedem sześćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt jeden. Tu możemy mówić o rodzinie dwóch karabinów, ale trzeba powiedzieć szerzej. Są to karabiny, które wpisują się w całą rodzinę karabinów, karabinków szturmowych modułowego systemu broni strzeleckiej Grot, bo nadal jest to Grot. Jego manual, jego obsługa jest dokładnie identyczna, tak samo jak w karabinku szturmowym zasilanym amunicją pięć pięćdziesiąt sześć na czterdzieści pięć. Dwie wersje, wersja z długą lufą do precyzyjnego strzelania na dalekie odległości, z precyzyjną kolbą, dwadzieścia cali lufa, i druga wersja krótsza, czyli taki marksman, e, lufa szesnaście cali i zachowana ta modułowość. To, o czym bardzo często mówię, czyli ta modułowość w każdym zakresie, w każdym obszarze broni strzeleckiej produkowanej w naszej fabryce. Możemy sobie zmieniać kolby z Grota pięć pięćdziesiąt sześć, możemy zamienić tą precyzyjną razem z tą klasyczną kolbą. Bardzo długa szyna Picatinny do montowania przyrządów optycznych, w tym wypadku luneta biegowa, tak zwana. E, tutaj już sprzęt bardziej poważny, luneta o bardzo dużym powiększeniu do strzelania na dalekie dystanse. Kaliber siedem sześćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt jeden, czyli trzysta osiem Winchester, ale to oczywiście nie koniec naszych możliwości, ponieważ dzięki modułowości możemy wejść w multikalibrowość. Możemy przejść na sześć i pół Creedmoor i nad tym obecnie też pracujemy w naszych pracach wdroże-, wdrożeniowych i chcemy się skupiać nad rozbudową ten mo-, tej modułowości. Teraz powrócę do tego, o czym mówiłem na początku, czyli do obsługi samego karabinu. Proszę sobie wyobrazić sytuację, gdzie żołnierz, który operuje karabinem pięć pięćdziesiąt sześć szturmowym, wypracowuje sobie pamięć mięśniową do jego obsługi, czyli do obsługi e, zatrzasku zrzutu zamka po ostatnim strzale, czy sam wykorzystania i pracy na selektorze, na przełączniku rodzaju ognia. Przesiadając się na karabin wyborowy, który działa w trybie półautomatycznym, czyli bardzo podobnie do karabinu szturmowego, nie potrzebuje długiego treningu, dlatego że te przyrządy, ten manual działa dokładnie tak samo jak w tamtym. Czyli mamy bardzo intuicyjną obsługę, która jest powielona z karabinku szturmowego do karabinu wyborowego. Karabinek działa e, na zasadzie reglowania zamka poprzez obrót i działa w trybie półautomatycznym i w tym wypadku w obu tych wersjach jest zasilana amunicją siedem sześćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt jeden. Jest to tołokowiec, e, który jest wytrzymałą bronią e, i spełnia warunki obecnego i przyszłego pola walki, można tak powiedzieć w skrócie, opisując e, całą tą konstrukcję. Wiadomo, jest to karabin, który ma swoją wagę, e, która się zwiększa poprzez domontowanie do niego dwójnogu, e, tłumika czy samej optyki. Ale jest to karabin do precyzyjnych strzałów, strzela się z pozycji leżącej.
Także e, nie chcę tutaj o tym dużo mówić, ponieważ każdy strzelec dalekodystansowy doskonale wie, e, jakie jest zastosowanie tego karabinu. Co też jest ważne i to jest to, co, o czym mówiłem e, przy samym granatniku, to nadal nasza konstrukcja, to nadal nasza myśl techno-, techniczna, to nadal produkcja polska. Lufy odkuwamy u siebie w zakładzie, e, frezujemy komory zamkowe, robimy wszystkie części u siebie w zakładzie. Nie mamy problemu ze, ze zerwanymi jakimiś dostawami, łańcuchem dostaw. Nie jesteśmy uzależnieni od dostawców zagranicznych. Wszystko robimy we własnym zakresie. To jest szalenie ważne w obecnych czasach, co pokazała zresztą jeszcze całkiem niedawno pandemia czy konflikt na Ukrainie. W pewnym momencie możemy liczyć tylko na siebie i żeby wyprodukować taki karabin, fabryka ma pełne kompetencje, zdolności i możliwości, żeby to zrobić we własnym zakresie. Nie musimy się nikim wspomagać. To jest bardzo istotne.